Dziennik Ustaw Rzeczypospolitej Polskiej Warszawa, dnia szesnastego czerwca dwa tysiące dwudziestego piątego roku. Po siedemset siedemdziesiąt sześć Rozporządzenie Ministra Infrastruktury punkt pierwszy z dnia trzeciego czerwca dwa tysiące dwudziestego piątego roku. Zmieniające rozporządzenie w sprawie lotniczych urządzeń naziemnych i powierzchni ograniczających zabudowę punkt drugi na podstawie artykułu dziewięćdziesiąt dwa ustawy jeden ustawy z dnia trzeciego lipca dwa tysiące drugiego roku. Myślnik Prawo lotnicze Dziennik Ustaw z dwa tysiące dwudziestego trzeciego roku. Pozycja. Spóźń. S M. Punkt trzeci zarządza się, co następuje. Paragraf punkt pierwszy w rozporządzenie Ministra Infrastruktury z dnia dwudziestego szóstego listopada dwa tysiące dwudziestego roku. W sprawie lotniczych urządzeń naziemnych i powierzchni ograniczających zabudowę Dziennik Ustaw z dwa tysiące dwudziestego trzeciego roku. Pozycja punkt pierwszy wprowadza się następujące zmiany. Punkt pierwszy w paragraf A uchyla się punktu. Punktu dwunastego otrzymuje brzmienie. Punkt drugi przestrzeń pokrycia myślnik obszar przestrzeni powietrznej, którym jest zapewniana dana służba ruchu lotniczego i w którym częstotliwości pracy przydzielone tej służbie są chronione. Uchyla się punktu. Punktu piętnastego dodaje się punktu A w brzmieniu, a rozporządzenie myślnik rozporządzenie delegowane Komisji U E z dnia czternastego lipca dwa tysiące dwudziestego trzeciego roku, ustanawiające szczegółowe przepisy dotyczące certyfikacji i deklaracji systemów i części składowych myślnik wykorzystywanych do zapewniania zarządzania ruchem lotniczym służb żeglugi powietrznej Dziennik U S U L dwieście dwadzieścia osiem z punkt piąty punkt dziewiąty z roku. Punkt pierwszy. Punkt pierwszy Minister Infrastruktury kieruje działem administracji rządowej myślnik transport na podstawie paragraf jeden ustawy dwa punktu trzy rozporządzenia Prezesa Rady Ministrów z dnia osiemnastego grudnia dwa tysiące dwudziestego trzeciego roku. W sprawie szczegółowego zakresu działania Ministra Infrastruktury Dziennik Ustaw pozycja punkt piąty. Punkt drugi Niniejsze rozporządzenie służy stosowaniu. Punkt pierwszy rozporządzenia delegowanego Komisji U E z dnia czternastego lipca dwa tysiące dwudziestego trzeciego roku, ustanawiającego szczegółowe przepisy dotyczące certyfikacji i deklaracji systemów i części składowych wykorzystywanych do zapewniania zarządzania ruchem lotniczym służb żeglugi powietrznej Dziennik U S U L dwieście dwadzieścia osiem z punkt piąty punkt dziewiąty z roku. Punkt pierwszy, punkt drugi rozporządzenia wykonawczego Komisji U E z dnia dwunastego września dwa tysiące dwudziestego trzeciego roku, ustanawiającego wymogi techniczne i procedury administracyjne dotyczące zatwierdzania organizacji zajmujących się projektowaniem lub produkcją systemów i części składowych wykorzystywanych do zarządzania ruchem lotniczym służb żeglugi powietrznej oraz zmieniającego rozporządzenie w myśl wykonawcze U Dziennik U S U L dwieście dwadzieścia osiem z punkt piąty punkt dziewiąty z roku. Punkt dziewiąty, punkt trzeci rozporządzenia wykonawczego Komisji U E z dnia dwunastego września dwa tysiące dwudziestego trzeciego roku, ustanawiającego przepisy dotyczące pomyślnych sarzenia statków powietrznych wymaganego do użytkowania jednolitej europejskiej przestrzeni powietrznej oraz zasady eksploatacji dotyczące użytkowania jednolitej europejskiej przestrzeni powietrznej, a także uchylającego rozporządzenie W N i rozporządzenia wykonawcze U N, U N i U N Dziennik U S U L dwieście dwadzieścia osiem z punkt piąty punkt dziewiąty z roku.
Punkt dziewiąty, punkt czwarty rozporządzenia wykonawczego Komisji U E z dnia dwunastego września dwa tysiące dwudziestego trzeciego roku, zmieniającego rozporządzenie wykonawcze U E w odniesieniu do systemów zarządzania ruchem lotniczym i służb żeglugi powietrznej oraz ich części składowych oraz uchylającego rozporządzenia W N W N I W N Dziennik U S U L dwieście dwadzieścia osiem z punkt piąty punkt dziewiąty z roku. Punkt dziewiąty. Punkt trzeci. Zmiany tekstu jednolitego wymienianej ustawy zostały ogłoszone w Dziennik Ustaw z dwa tysiące dwudziestego czwartego roku. Pozycja siedemset trzydzieści jeden i tysiąc dwieście dwadzieścia dwa oraz dwa tysiące dwudziestego piątego roku. Pozycja trzysta siedemdziesiąt cztery i punkt dziewiąty Dziennik Ustaw. E punktu dwadzieścia otrzymuje brzmienie, myślnik dwa myślnik P O S. siedemset siedemdziesiąt sześć punkt dwudziesty załącznik dziesięć do konwencji myślnik załącznik dziesięć łączność lotnicza do konwencji o międzynarodowym lotnictwie myślnik cywilnym, sporządzonej w Chicago dnia siódmego grudnia tysiąc dziewięćset czterdziestego czwartego roku. Ogłoszony w załączniku do obwieszczenia prezesa Urzędu Lotnictwa Cywilnego z dnia trzynastego grudnia dwa tysiące dwudziestego czwartego roku. W sprawie ogłoszenia tekstu załącznika tomu i do Konwencji o międzynarodowym lotnictwie cywilnym, sporządzonej w Chicago dnia siódmego grudnia tysiąc dziewięćset czterdziestego czwartego roku. Dziennik U S U S pozycja punkt piąty myślnik w przypadku tomu i obwieszczenia prezesa Urzędu Lotnictwa Cywilnego z dnia trzynastego stycznia dwa tysiące dwudziestego piątego roku. W sprawie ogłoszenia tekstu załącznika tomu i do Konwencji o międzynarodowym lotnictwie cywilnym, sporządzonej w Chicago dnia siódmego grudnia tysiąc dziewięćset czterdziestego czwartego roku. Dziennik U S U S pozycja punkt czwarty myślnik w przypadku tomu i obwieszczenia prezesa Urzędu Lotnictwa Cywilnego z dnia dwudziestego stycznia dwa tysiące dwudziestego piątego roku. W sprawie ogłoszenia tekstu załącznika tomu i do Konwencji o międzynarodowym lotnictwie cywilnym, sporządzonej w Chicago dnia siódmego grudnia tysiąc dziewięćset czterdziestego czwartego roku. Dziennik U S U S pozycja punkt piąty myślnik w przypadku tomu i obwieszczenia prezesa Urzędu Lotnictwa Cywilnego z dnia osiemnastego grudnia dwa tysiące dwudziestego czwartego roku. W sprawie ogłoszenia tekstu załącznika tomu i do Konwencji o międzynarodowym lotnictwie cywilnym, sporządzonej w Chicago dnia siódmego grudnia tysiąc dziewięćset czterdziestego czwartego roku. Dziennik U S U S pozycja punkt szósty myślnik w przypadku tomu i obwieszczenia prezesa Urzędu Lotnictwa Cywilnego z dnia dziewiętnastego grudnia dwa tysiące dwudziestego czwartego roku. W sprawie ogłoszenia tekstu załącznika tomu do Konwencji o międzynarodowym lotnictwie cywilnym, sporządzonej w Chicago dnia siódmego grudnia tysiąc dziewięćset czterdziestego czwartego roku. Dziennik U S U S pozycja punkt ósmy myślnik w przypadku tomu. Punkt drugi w paragraf A w punktu jeden uchyla się lit. C. W punktu trzy uchyla się lit. W. Z punktu cztery w lit. Średnik zastępuje się przecinkiem i dodaje się lit. A w brzmieniu. E systemy do pomiaru i monitorowania pionowych profili parametrów meteorologicznych. Punkt trzeci paragraf cztery w ustawie dwa punkt jeden otrzymuje brzmienie. Punkt pierwszy dziennik eksploatacji L U M w postaci papierowej lub elektronicznej. Punkt czwarty w paragraf pięć w ustawie jeden punkt jeden otrzymuje brzmienie. Punkt pierwszy przepisy rozporządzenia.
A Komisji U N z dnia dwunastego lutego dwa tysiące czternastego roku, ustanawiającego wymagania oraz procedury administracyjne dotyczące lotnisk zgodnie z rozporządzeniem Parlamentu Europejskiego i Rady W N Dziennik U Ż U L czterdzieści cztery punkt czwarty punkt drugi z roku spóźn S M punkt czwarty W Parlamentu Europejskiego i Rady U E z dnia czwartego lipca dwa tysiące osiemnastego roku w sprawie wspólnych zasad w dziedzinie lotnictwa cywilnego i utworzenia Agencji Unii Europejskiej ds. Bezpieczeństwa Lotniczego oraz zmieniającego rozporządzenia Parlamentu Europejskiego i Rady W N, W N, U N, U N i Dyrektywy Parlamentu Europejskiego i Rady U E I U, a także uchylającego rozporządzenia Parlamentu Europejskiego i Rady W N i W N i rozporządzenie Rady E K N Dziennik U Ż U L dwieście dwanaście punkt drugi punkt ósmy z roku spóźn S M punkt piąty U E wykonawczego Komisji U E z dnia dwunastego września dwa tysiące dwudziestego trzeciego roku, ustanawiającego wymogi techniczne i procedury administracyjne dotyczące zatwierdzania organizacji zajmujących się projektowaniem lub promyślną produkcją systemów i części składowych wykorzystywanych do zarządzania ruchem lotniczym służb żeglugi powietrznej oraz zmieniającego rozporządzenie wykonawcze U Dziennik U Ż U L dwieście dwadzieścia osiem z punkt piąty punkt dziewiąty z roku. Punkt dziewiąty, punkt czwarty Zmiany wymienionego rozporządzenia zostały ogłoszone w Dzienniku U Ż U L pięćdziesiąt z punkt szósty punkt drugi z roku. Dziennik U Ż U L siedemdziesiąt dwa z punkt piąty punkt trzeci z roku. Dziennik U Ż U L siedemdziesiąt pięć z punkt dziewiąty punkt trzeci z roku. Dziennik U Ż U L sto cztery z punkt trzeci punkt czwarty z roku. Dziennik U Ż U L dwieście osiemdziesiąt dwa z punkt pierwszy punkt ósmy z roku. Dziennik U Ż U L czterysta dwadzieścia osiem z punkt ósmy punkt drugi z roku. Dziennik U Ż U L sto dziewięćdziesiąt pięć z punkt trzeci punkt szósty z roku. Dziennik U Ż U L trzysta osiemdziesiąt dwa z punkt ósmy punkt dziesiąty z roku. Dziennik U Ż U L czterysta dziesięć z punkt ósmy punkt pierwszy z roku. dwieście i Dziennik U Ż U L trzydzieści pięć z punkt siódmy punkt drugi z roku. Dziennik U Ż U L dziewięćdziesiąt dwa z punkt pierwszy punkt trzeci z roku. Dziennik U Ż U L sto trzydzieści z punkt czwarty punkt piąty z roku. Dziennik U Ż U L dwieście czterdzieści osiem z punkt szósty punkt dziewiąty z roku. Dziennik U Ż U L dwieście osiemdziesiąt z punkt ósmy punkt dziesiąty z roku. Dziennik U Ż U L trzydzieści jeden z punkt drugi punkt drugi z roku. Dziennik U Ż U L pięćdziesiąt jeden z punkt dwudziesty punkt drugi z roku. Dziennik U Ż U L z punkt pierwszy punkt czwarty Dziennik U Ż U L z punkt dwudziesty punkt trzeci Dziennik U Ż U L z punkt czwarty punkt piąty oraz Dziennik U Ż U L z punkt siódmy punkt trzeci punkt piąty punkt piąty Zmiany wymienionego rozporządzenia zostały ogłoszone w Dzienniku U Ż U L dwieście trzydzieści sześć z punkt piąty punkt siódmy z roku. Dziennik U Ż U L trzysta osiemdziesiąt dwa z punkt ósmy punkt dziesiąty z roku. Dziennik U Ż U L z punkt drugi punkt siódmy Dziennik U Ż U L z punkt pierwszy punkt pierwszy oraz Dziennik U Ż U L S punkt piąty punkt piąty punkt piąty Dziennik Ustaw myślnik trzy myślnik P O S. siedemset siedemdziesiąt sześć. Wykonawczego Komisji U E z dnia dwunastego września dwa tysiące dwudziestego trzeciego roku, ustanawiającego przepisy dotyczące wyposażenia statków powietrznych wymaganego do użytkowania jednolitej europejskiej przestrzeni powietrznej oraz zasady eksploatacji dotyczące użytkowania jednolitej europejskiej przestrzeni powietrznej, a także uchylającego rozporządzenie W N i rozporządzenia wykonawcze U N, U N i U N Dziennik U L dwieście dwadzieścia osiem z punkt piąty punkt dziewiąty z roku. Punkt dziewiąty. Wykonawczego Komisji U E z dnia dwunastego września dwa tysiące dwudziestego trzeciego roku, zmieniającego rozporządzenie wykonawcze U E w odniesieniu do systemów zarządzania ruchem lotniczym i służb żeglugi powietrznej oraz ich części składowych oraz uchylającego rozporządzenia W N, W N i W N Dziennik U L dwieście dwadzieścia osiem z punkt piąty punkt dziewiąty z roku. Punkt dziewiąty, punkt piąty w paragraf a w ustawie, myślnik w punktu jeden lit. A otrzymuje brzmienie raz na miesiąc w odniesieniu do S U D, N oraz M E T, z zastrzeżeniem, iż z kategorii I, których przeglądu dokonuje się nie rzadziej niż co trzydzieści dni, z wyłączeniem radarów meteorologicznych, systemów detekcji i lokalizacji wyładowań atmosferycznych oraz systemów do pomiaru i monitorowania pionowych profili parametrów meteorologicznych, których przeglądu dokonuje się w terminach zalecanych przez producenta. Myślnik punktu, myślnik, myślnik wyprowadzenie do wyliczenia skreśla się wyrazy podmiotu uprawnionego, myślnik, myślnik w lit. Tyret drugi otrzymuje brzmienie, myślnik dwanaście miesięcy dla M E niewspółpracujących z I L S i T U R. W ustawie trzy w stanie pierwszym skreśla się wyraz na pokładzie statku powietrznego. W ustawie sześć wprowadzenie do wyliczenia otrzymuje brzmienie. W przypadku stwierdzenia niezachowania dopuszczalnych wartości tolerancji parametrów L U N inspektor myślnik wykonujący kontrolę z powietrza informuje o tym obsługę naziemną współpracującą w trakcie wykonywania kontroli z powietrza oraz. W ustawie siedem skreśla się wyrazy na pokładzie statku powietrznego. Punkt szósty w paragraf osiem ustawy pięć otrzymuje brzmienie. Punkt piąty integralną częścią rejestru jest zbiór dokumentów w postaci papierowej lub elektronicznej, otrzymany od zarządzającego L U N lub wytworzony w procesie wpisu do rejestru. Punkt siódmy w paragraf dziesięć punktu siedem w lit. I kropkę zastępuje się średnikiem i dodaje się punktu osiem i dziewięć w brzmieniu. Punkt ósmy systemu M L A T. A rodzaj i typ. Częstotliwość pracy M S. Liczbę nadajników. Liczbę odbiorników. Moc nadajnika. Czułość odbiornika. Rodzaj i typ anteny nadawczej. Rodzaj i typ anteny odbiorczej. I adres transpondera testowego. I nazwa i numer podstawowej wersji oprogramowania. Dostępne standardy danych wyjściowych, punkt dziewiąty systemu A C S. A rodzaj i typ. Częstotliwość pracy M S, dziennik ustaw. Czułość odbiornika. Liczba odbiorników w systemie. Rodzaj i typ anteny, myślnik cztery myślnik P O S. siedemset siedemdziesiąt sześć. Nazwa i numer podstawowej wersji oprogramowania. Dostępne standardy danych wyjściowych.
Punkt ósmy w paragraf jedenaście punktu dwa otrzymuje brzmienie. Punkt drugi dokumenty w zakresie interoperacyjności. A certyfikat, o którym mowa w artykułu cztery ustawy jeden rozporządzenia N lub deklarację, o której mowa w artykułu pięć ustawy jeden rozporządzenia N lub oświadczenie o zgodności, o którym mowa w artykułu sześć ustawy jeden rozporządzenia N myślnik jeżeli są wymagane. Punkt dziewiąty paragraf A ustawy jeden otrzymuje brzmienie. Punkt pierwszy granice przestrzenne powierzchni ograniczających zabudowę są wyznaczane przez dane wektorowe, o których mowa w artykułu osiemdziesiąt sześć ustawy ustawy. W ustawie myślnik zdanie pierwsze otrzymuje brzmienie w celu zobrazowania na mapie, o której mowa w artykułu osiemdziesiąt sześć ustawy osiem ustawy, powierzchni ograniczających zabudowę podmiot, o którym mowa w artykułu osiemdziesiąt sześć ustawy dwa ustawy, nanosi na mapę linie reprezentujące kształt i wymiary ich granic przestrzennych w rzucie poziomym zgodnie z artykułu osiemdziesiąt sześć ustawy ustawy. Myślnik w zdaniu trzecim wyrazy poziomu morza zastępuje się wyrazami średniego poziomu morza. W ustawie pięć w zdaniu pierwszym wyrazy poziomem morza zastępuje się wyrazami średnim poziomem morza. Punkt dziesiąty w załączniku jeden do rozporządzenia. A punktu, myślnik w punktu punkt pierwszy punkt pierwszy punktu siedem otrzymuje brzmienie. Punkt siódmy urządzeń systemu rozgłaszania A T I S Automatic Terminal Information System. Myślnik w punktu punkt pierwszy punkt drugi wyrazy Międzynarodową Organizację Lotnictwa Cywilnego zastępuje się wyrazami Organizacja Międzynarodowego Lotnictwa Cywilnego. Myślnik uchyla się punktu punkt pierwszy. W punktu dwa w punktu punkt drugi punkt pierwszy w punktu dwa wyraz tożsamości zastępuje się wyrazem identyfikacji. W punktu myślnik w punktu punkt czwarty punktu trzy otrzymuje brzmienie. Punkt trzeci określenie położenia czujników systemu A W S Automatic Weather Observing System przez podanie współrzędnych poziomych według Układu Światowego Systemu Geodezyjnego tysiąc dziewięćset osiemdziesiąt cztery w punkt czwarty wysokości nad średnim poziomem morza według Geodezyjnego Układu Wysokościowego myślnik myślnik, o których mowa w przepisach wydanych na podstawie artykułu trzy ustawy pięć ustawy z dnia siedemnastego maja tysiąc dziewięćset osiemdziesiątego dziewiątego roku. Myślnik Prawo geodezyjne i kartograficzne Dziennik Ustaw z dwa tysiące dwudziestego czwartego roku, pozycja tysiąc sto pięćdziesiąt jeden i punkt czwarty oraz odległości poszczególnych czujników względem progu i osi drogi startowej. Wysokości położenia czujników do pomiaru ciśnienia atmosferycznego są mierzone z uwzględnieniem wymagań określonych punktu punkt czwarty punkt siódmy dodatku trzy załącz myślnik trzy do konwencji. Wysokości położenia czujników do pomiaru wysokości podstawy chmur są mierzone z uwzględnieniem wymagań określonych punktu punkt czwarty punkt piąty dodatku trzy załącznika trzy do konwencji. Pomyślnik miar położenia czujników jest wykonywany przez uprawnionego geodetę. Myślnik dodaje się punktu punkt czwarty w brzmieniu. Punkt czwarty punkt szósty systemy do pomiaru i monitorowania pionowych profili parametrów meteorologicznych umożliwiają wykrywanie niebezpiecznych zjawisk pogodowych, przykładowo uskoku wiatru. Punkt pierwszy w załączniku dwa do rozporządzenia uchyla się tabelę. Punkt trzeci oraz objaśnienia do tej tabeli. Dziennik Ustaw punkt drugi w załączniku trzy do rozporządzenia. Myślnik pięć myślnik poś. siedemset siedemdziesiąt sześć. A w tabeli trzy uchyla się ostatni wiersz dotyczący urządzeń nawigacyjnych N D.
W rysunku pięć w objaśnieniach do wzorów w objaśnieniu symbolu ich wyrazy poziomem morza zastępuje się wyrazami średnim poziomem morza. Paragraf punkt drugi do postępowań w sprawie wpisu do rejestru lotniczych urządzeń naziemnych wszczętych i niezakończonych przed dniem wejścia w życie rozporządzenia stosuje się przepisy dotychczasowe. Paragraf punkt trzeci rozporządzenie wchodzi w życie po upływie czternastu dni od dnia ogłoszenia. Minister Infrastruktury T. Klimczak.